To e, wykonać i zjeść.
Nie dało się. Przepraszam. Było to okropne. Witamy po raz kolejny w naszym niepewnym e, programie kulinarnym.
E, bardzo serdecznie witamy.
Tak. E, jest z nami pani Kwaśniewska. Witamy.
Witamy. Mamy dzisiaj, przedstawiamy kebab.
Co my tu mamy? Kebab, prawda?
Zwykły, klasyczny,
Prosty, zwykły, nudny kebab.
nudny, wywrotny też, proszę zobaczyć, to jest bardzo niebezpieczne.
Uwaga, zaprezentuję. O.
Także taki kebab zwyczajny warto zmienić, odpimpować na przykład.
O, proszę bardzo, ja, ja, ja powiem państwu. No.
O. Dźwiękowo bardzo dobry, a smakowo zwyczajny.
Zwykły, szary, nudny, prosty kebab. Ale
Jakiegoś szaleństwa troszeczkę może.
zmieńmy nasz kebab.
Jeżeli jesteśmy tradycjonalistami, jeżeli nasz dom to Bóg, honor, ojczyzna, tapety, yy, meblościanki i różne tradycyjne inne rzeczy, Wałęsa, yy, pani Kwaśniewska, to warto spróbować kebaba ze śledziem.
Wałęsa.
Bardzo dobry, yy, do, do, dobra potrawa na Wigilię, tak?
Spróbujmy. Tradycyjny polski kebab
Tradycyjny. Jako czternasta, piętnasta czy szesnasta potrawa na stole wigilijnym mamy śledzia przygotowanego
ze śledzikiem. Mamy śledzia przygotowanego w takim specjalnym y, załadunku, etui na śledzie.
etui. Tak, można tutaj włożyć później okulary.
Uwaga, bierzemy, y, bierzemy śledzia, prawda?
Takiego eleganckiego, kładziemy sobie tutaj.
Rozwijamy sobie nasz, e, wkładamy śledzia do kebaba jako wkładkę, prawda?
Faktycznie ruchach. Jako wkład. Przy czym pamiętamy, że jak dla dzieci to można dosypać jeszcze M and M'sy.
M and M'sów. I teraz próbujemy, prawda, mocnym chwytem, e, uwaga,
Próbujemy, zaciskamy, żeby ten śledź jednak nie uciekł nam i konsumujemy. To wygląda mniej więcej tak. Tradycyjnie z wódeczką może zakąsić kebabik elegancko na zdrowie. Ponarzekajmy jeszcze może do tego, po, po naszemu.
chujowy.
Niedobry. I to na tyle. Dziękujemy serdecznie za <clears throat> odwiedziny. Możecie iść do własnych domów. E, to był program Pimp My Kebab po angielsku. Coś jest problem? Dziękujemy, przepraszamy. Kolega już się źle poczuł trochę.